So, uh, yeah, here we go. Yeah, that didn't work. I think I burnt it. Okay. <laughs> So the second time worked a little bit better. Um.
Nie wiem. Bo jest Dawidsonek tutaj. Ja pierdolę, wiedziałem, że jest Dawidsonek.
No masz, <laughs> do muzyki, ja pierdolę.
My czasami włosy? Nie, raczej nie. Jeżeli już, to jak idę przez miasto i deszcz pada, to, to tak przy okazji umyję. Tak to nie.
Pokazują nam swoje talenty na innych pozycjach, tylko po to, by zaskoczyć przeciwnika.
Oj, arquel kontra czaru. O.
Ale to ulti Czara tak dziwnie trochę weszło, ponieważ stał cały czas w sferze od Arquela, ale Czaru to ograł, wow, jest zabójstwo dla niego. Czy Veggie również upadnie, jest podrzucony i wygląda na to, że Czaru zabije również Veggie'ego, chociaż na miejscu jest jankos, jest zagrany Windwall, jankos podrzucony, Exhaust na Czara ze strony Jankosa, jankos upada, czy on to zrobi jeden na trzy, to jest Bóg tej gry!
nie ma ulti jeszcze.
jeden na trzy i jeszcze jedno jest...
Jest- O.
No dobra, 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 to już go uspokoił.
Don't scream like this.
Don't scream, by the way, because
Kurwa, mikrofon!
O, co? Shotujcie to, kurwa. Co zrobić, żeby kompa mi... Żeby siostra mi kompa nie wyłączała? Sprzedaję gonga.
Albatross. I'm Albatross. I! Cały czas tu siedzisz, kurwa. Ale jebie, znowu się zjebałeś.
Aslan, ty chuju, rozpierdolę cię! Za nar... Nie, nie, to on walczy z Narnią, nie?
Quinn Braum. Braum can stop some of the wave clear. <laughs> Oh boy. Oh, Kirei took aggro!
Oh my, no way!
Oh! He had Gromp buff!
Titan maybe question his decision making and maybe question Wicked as he just teleported onto this tower. Uh,
<laughs> They're waiting for him to come back round.
U-turn. What?
Uh, Wicked?
What? I mean, uh, I'm, I'm, uh, uh...
Okay.
O! W środku portalu! W środku portalu!
Kurwa, flash w ściany, ja pierdolę, jestem gównem, jeszcze nie zesmajtowałem. Proszę bardzo, oto profil na Facebooku naszego pana Huntera. Tu jest dwieście trzydzieści jego znajomych. To jest ten, który ostatnio obrażał mnie w donatach. Tu jest dwieście trzydzieści jeden znajomych. Napiszę wiadomość do każdego z nich z taką, no, delikatną sugestią, że za skromne trzysta złotych chętnie odkupię jego pełne zdjęcie oraz namiar. Już dziś, Hunterku, już dziś. I do gimnazjum trzydzieści pięć w Szczecinie też zapytam, pytając o twoje imię i nazwisko, zapytając, zapy-, pytając, czy uczeń jeszcze uczęszcza, czy chodzi dalej do tej szkoły. Powiem, że ja tak z troski, zapytam, gdzie poszedłeś dalej.
Aha.
Jest idiotą?
O kur... Szotujcie to! Szotujcie to, kurwa. Dobra, ej, gramy, odpozowali, odpozowali, ja pierdolę, nie mogę z tego.
Daj pauza.
Dobra, przejrzeliście mnie. Robię to codziennie. Jeszcze jak wyłączam kamerkę, zgadnijcie, co robię. Zdjęcie Disa na wierzch mam w portfelu. Zawsze przy sobie. Albo czasami z pamięciowy jadę. Co by na to? Shotuj, shotuj to.
Kolejny.